Jestem chory na raka żołądka, widzowie. Robiłem badania, widzowie, bo po prostu coś mi się zaczęło nie podobać to, że tak chudłem szybko. Za bardzo schudłem, widzowie. To jest schudnięcie nagłe. I to mnie niepokoiło. Uderzenie, takie pierdolnięcie. Wolałem się wziąć w garść, porobić badania i zobaczyć, co jest grane. Będę brał taką chemię, wszystko, widzowie. Może, bo wiadomo, widzowie, że raka się nie wyleczy, tylko się podleczy. No co się stanie, jak mnie już nie będzie na tym świecie? No tego się, widzowie, boję, no właśnie. Ja się cieszę, że jeszcze żyję. Ile ja pociągnę, widzowie, tego wam nie powiem, bo nie wiem. Nie wiem. PPS, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, widzowie, fani kanał tego typu. Udostępnijcie na fejsie, na Instagramie tego typu. Zapraszam tego typu. Ja przygotowuję z Gobem obiad. Wam też życzę smacznego, widzowie, fani. Zasubskrybujcie, bądźcie na bieżąco, wchodźcie na streamy tego typu. Bardzo się cieszę, że coraz więcej was tego typu. Miłego popołudnia wam życzę. Zasubskrybujcie i idźcie do przodu. Tym więcej was będzie na streamie, tym więcej będzie fajnie i wesoło. A czy dacie radę, widzowie fani, do wieczora, żeby było 4000 subów? O, to jest pytanie, widzowie fani. Czy dacie? Na pewno dacie, tylko trzeba chcieć tego typu, widzowie fani. I to się liczy, no widzowie fani. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Jeszcze raz zapraszam widzów i fanów na mój kanał. Łoba tego typu.